Wykonam przestrzenną, rozłożystą kompozycję na konstrukcji w formie wachlarza. Będzie to kompozycja w jasnych kolorach, umieszczona w szklanych naczynkach. Do szklanych naczynek włożyłam kolorową gąbkę rainbow, tak abym nie musiała później maskować gąbki zielonej. Do wykonania kompozycji będą mi potrzebne trawy, goździki, piwonie, trojeść, driakiew, gipsówka i ostróżka. Wykonanie kompozycji rozpocznę od konstrukcji. Konstrukcję z patyczków ratanowych. Na początek ułożę kilka z nich promieniście w naczyniu, tak aby powstała mi podpora do konstrukcji. Następnie będę mocowała górną część wachlarza, taką poprzeczkę. Najlepiej do mocowania elementów konstrukcyjnych będzie się nadawał drut w papierze, który nie będzie się ślizgał na patyczkach. Nie będzie też trzeba go specjalnie maskować, ponieważ jest to materiał naturalny. Konstrukcja jest już gotowa. Teraz mogę umieszczać w niej kwiaty. Zacznę od roślin najwyższych, najbardziej strzelistych. W tym przypadku będą to trawy. Również będę układała je promieniście po obu stronach tej konstrukcji, tak żeby kompozycja była przestrzenna.
Dzięki tej przygotowanej wcześniej formie możemy użyć niewielkiej ilości materiału w porównaniu do wielkości tej kompozycji, co może być przydatne przy dużych imprezach, kiedy chcemy uzyskać spory efekt niekoniecznie bardzo dużym nakładem kosztów. Na koniec, aby jeszcze zagęścić, dodam kilka gałązek gipsówki. Istotny w tej kompozycji jest układ łodyg, dlatego też wybrałam rośliny o ładnych, gładkich łodygach, które spowodują, że dół całej kompozycji jest czysty, klarowny.